Lubię te dni, kiedy jestem sama z Judytką. Robimy porządki w domu. Jesteśmy same i możemy w swoim <laughs> tempie, bez pośpiechu po prostu spędzać czas, nawet na tak prozaicznych rzeczach jak porządkowanie szafy. Obecnie Judytka bardzo lubi się przebierać, nawet w pokoju chłopaków. Właśnie teraz widzicie pokój chłopaków. Lubi wyjmować ubrania z szafy, przebierać się, a gdy tylko zobaczy <laughs> aparat, chce być od razu operatorką. Tak jak mówiłam Wam w poprzednim filmie na temat szafy kapsułowej, postanowiłam ogarnąć ubrania dzieci, szafy z ubraniami dzieci, tak by było nam łatwiej po prostu na co dzień wybierać ubrania i tak by było nam łatwiej wszystko sobie zorganizować, by dzieci miały łatwiej, żeby przygotować się do przedszkola, czy ogólnie codziennie, na co dzień. I tak by było nam też łatwiej spakować się na wakacje. Postanowiłam przygotować odkurzacz, spryskiwacz, ścierkę i zrobić taki naprawdę totalny porządek w szafie chłopaków. Mieli tam też jakieś zbędne rzeczy, które których po prostu postanowiłam się pozbyć. I w tym filmie właśnie pokazuję Wam między innymi taką mobilizację do tego, żeby zrobić takie porządki w szafie. I jak możecie zauważyć, pewnie zauważycie w filmie, zmienia mi się ubranie, a to oznacza, że takich porządków nie jestem w stanie zrobić z dziećmi jednego dnia, ale robimy je po prostu, tutaj chyba było to rozłożone na dwa trzy dni. Także obowiązki takie domowe i odebranie dzieci z przedszkola, które akurat w czasie tej pandemii są bardzo krótko w przedszkolu, dosłownie trzy godzinki. Także nie byłam w stanie wiele zrobić, ale jednak zrobiłam i udało się te szafy uporządkować tak, by mieć, by ułatwić sobie życie i mieć z tego ogromną satysfakcję. Ubrania, jakie dodałam do tej szafy, są to ubrania firmy między innymi My Basic, Dear Sophie, Zombie Dash. I są to, reszta ubrań są ubraniami, które mieliśmy już kupione w zeszłym roku, bo jeszcze chłop-, na chłopaków pasują, albo takie, które udało nam się kupić w second handzie w Niemczech. Ubrania marek między innymi Gap, H and M, Zara, takie jakie były po prostu dostępne. Jakby staram się też wspierać polskie marki i pokazać Wam, jak właśnie wyglądają nasze ubrania z polskich marek. Wiszące ubrania chłopaków to są po dwie koszule lniane. Jeszcze z zeszłego roku, mieli w zeszłym roku je za, za duże i podwijali rękawy, w tym roku są ok.
I one czasem służą nam po prostu jako zamiast bluzy na krótki rękawek. Mamy również bluzy. Tutaj akurat widzicie, Dear Sophie mają taki fajny metalowy zamek. Jest on bardzo wygodny, jeżeli chodzi o naukę zapinania dla dziecka. Te bluzy są trochę dłuższe z tyłu, więc jeżeli jest chłodniej i dziecko gdzieś tam kuca, wspina się, to jakby nie odkrywa mu to nerek. Co jest bardzo naprawdę fajnym rozwiązaniem. E, mają też takie fajne printy, co ogromnie mi się podoba. Właśnie Franek ma wielbłądy, Janek ma kameleony. E, jeszcze jedną firmą, której bluzy mamy, to jest My Basic. Franiu właśnie ma żółtą, a Janek ma jeszcze z jesieni y, granatową bluzę, która jeszcze na niego pasuje. Także tutaj mu po prostu nie kupowałam kolejnej. Tak jak Wam mówiłam, korzystam z tej karty, żeby wszystko dobrze zorganizować, żeby tych rzeczy nie było za dużo. Pakuję wszystkie rzeczy, które są na chłopaków za małe i będę je umieszczać w specjalnych pojemnikach, tak by były posegregowane rozmiarowo, ponieważ spodziewam się chłopca i wtedy nie będę musiała kupować kolejnych ubrań. Tak jak widzicie, najpierw trzeba trochę poodkurzać. Mamy taki ręczny odkurzacz i można wyjąć taką rączkę. No, <laughs> nie jest, tutaj widać firmę, ale nie jestem z tego za bardzo zadowolona i szukam jakiejś alternatywy obecnie. Szuflady zawsze jeszcze właśnie co jakiś czas, gdy robimy porządki, pryskam te szuflady nie samą wodą, ale właśnie wodą z octem i z jakimiś olejka, olejkami eterycznymi. Na samej górze układam piżamy. Tam są, będą też piżamy takie jesienno-zimowe oraz letnie. A niższe szuflady również porządkuję. Odkurzam właśnie w tych zakamarkach, bo ciężko jest tam wytrzeć ściereczką i naj-, najlepiej właśnie najpierw jest to odkurzyć. Jak widać, Judy bardzo chce mi pomóc. I w środku w szufladach mam takie pojemniki skup z Ikei. Komoda też jest z Ikei, tak by ułatwić mi, właśnie mi, raczej dzieciom ułatwić przechowywanie tych ubrań, układanie, układanie ich. Z przodu na szufladach znajdują się piktogramy. Są to piktogramy, które możecie znaleźć u mnie w sklepie Kukumag. Również link w opisie do tego filmu. I ja tutaj <laughs> Judytka wcześniej pomazała kredką, także musimy wyszorować. Judy tutaj pomaga. Wszystkie szuflady totalnie opróżniamy. Naj-, y, Szuflady z dużymi piktogramami należą do Janka, z mniejszymi do Franka. Tak to po prostu podzieliliśmy. No i wyobraźcie sobie, że ta komoda i ta szafa to są, to są tylko i wyłącznie ubrania dwóch, dwójki dzieci. Wszystko układam pionowo, tak by dzieci miały łatwość w odnajdywaniu, wyszukiwaniu rzeczy. Ogromnie się to sprawdza, ponieważ dzieci szybciej są w stanie coś znaleźć. Wybierając ubrania, zależało mi na tym, by dzieci mogły samodzielnie je założyć. Jest to ogromnie, dla mnie ogromnie ważne, by były one łatwe w założeniu, nie były zbyt ciasne, były elastyczne, miłe w dotyku i by dzieci właśnie miały radość z tego zakładania. By dobrze się też czuły, by podobały im się te ubrania. To było właśnie dla mnie bardzo, bardzo istotne. Piktogramy naprawdę ułatwiają nam życie. Nie tylko, nie tylko właśnie chłopcy są w stanie się zorientować, ale gdy ktoś do nas przychodzi, nie wiem, pomaga nam przy dzieciach, to również szybko jest w stanie ogarnąć, gdzie te ubrania się znajdują.
O, a tutaj jeszcze y, mam wyjęte akurat, bo szykujemy się na wakacje i mamy koszulki z, bez rękawków. Y, mam tylko i wyłącznie z My Basic i mam właśnie dla chłopaków, dla Janka mam czerwoną, bo Janek uwielbia czerwony kolor, dla Franka mam żółty, bo Franek uwielbia żółte i takie jeszcze kolory podstawowe, dwa po prostu niebieskie.
Gdy szukałam butów dla dzieci, znajoma poleciła mi właśnie markę Bobux. Są to buty polecane przez fizjoterapeutów. I na lato, na lato, lato, jesień, bo jeszcze chłopaki pewnie będą na początku jesieni w tych butach chodzić, zdecydowałam się na buty, na buty, które nie przemakają. Są to takie właśnie adidasy, które gdy wejdzie się w rosę poranną, czy zacznie trochę padać deszcz, to po prostu nic się nie wydarzy i mamy już je przetestowane. Jakby tutaj pokazuję dopiero, jak otwieramy te buty, ale film <laughs> nagrywam ten, nagrywam głos do tego filmu w momencie, gdy już mamy przetestowane wszystkie buty i ubrania, także mogę tutaj rzetelnie powiedzieć, że naprawdę te buty nie przemakają. No oczywiście chyba, że się wejdzie w bardzo głęboką kałużę albo w rzekę jakąś, jezioro czy w morze. To oczywiście. Ale są dla dzieci bardzo wygodne i naprawdę ogromnie je lubią i tutaj też mają bardzo fajne kolory. Na pudełku możecie zobaczyć, że jest właśnie waterproof grass court, tak się one nazywają. Także możecie sobie poszukać właśnie na stronie Bobuxa.
I tutaj dla Franka mm, są koloru niebieskiego, bo Janek jako miłośnik strażaka ma właśnie czerwone buty. Właśnie też zależało mi na takich sandałach, wiecie, coś a la kroksy, ale jednak żeby tak się nie ślizgały jak kroksy. I właśnie marka Bobux też ma takie sandały, również dla chłopaków bardzo wygodne, są w stanie samodzielnie też je założyć. Także też bardzo nam się dobrze sprawdziły na wakacjach nad morzem. I tutaj na pudełku też widzicie, jak się nazywają. Tutaj właśnie Janek przymierza pierwszy raz buty, sprawdzamy, czy są dobre na długość.
Wstaniesz?
I w ogóle bardzo fajnie firma Bobux ma system dobierania butów.
No, poczekaj tu.
Odrysowujecie stopę dziecka na kartce, sprawdzacie długość linijką i jesteście w stanie po prostu w łatwy sposób dobrać rozmiar przez stronę internetową i mi się to sprawdziło i wszystkie buty przyszły w idealnym, w dobrym jakby rozmiarze dla dzieci, także dobrze to wszystko pasowało.
Są za małe? O, są super. Jak ci się podobają, Janek?
Kolejną rzeczą, o którą chciałam zadbać w szafie kapsułowej, to znalezienie skarpet, które dzieci są w stanie samodzielnie założyć. Z recenzją skarpet właśnie z My Basic czekałam do momentu, aż wypiorę je parę razy w pralce. I jestem ogromnie zadowolona, ponieważ te skarpety się nie skurczyły ani w pralce, ani w suszarce. Nadal są tak elastyczne, jakby nie, nie robią się takie sztywne, bo często skarpety robią się sztywne po wypraniu, a te są idealne właśnie. I, i tutaj właśnie widać było na filmie, jak Franek je założył z łatwością, bo są właśnie tak elastyczne, tak fajne. I e, tak, i właśnie zależało mi na dobraniu butów, które dzieci są samodzielnie w stanie założyć, gdy idziemy właśnie na jakiś spacer, na dobraniu ubrań, które sprawią, że dzieci będą się czuły swobodnie, których, które z radością właśnie założą, które nie będą tylko, wiecie, szarzyko, beżyko, ale również właśnie będą miały jakieś fajne, radosne kolory, ponieważ moje dzieci bardzo, bardzo to lubią i nie chcę się codziennie zastanawiać nad tym, co dzieci założą. Po prostu idą do swojej szafy i dobierają ubrania dzięki dobraniu tej szafy kapsułowej tak, że do siebie pasują. Tak jak tu widzicie, Janek zielone spodnie, bluza z zielonym printem.
Do Agaty?
Bardzo fajnie e, wyglądają.
Czemu?
Tutaj Franek widać miał fantazję z czapką.
I ubrania przetestowaliśmy nad <laughs> morzem w warunkach morskich i świetnie sprawdziły się właśnie na wakacjach. Zapraszam Was serdecznie również na bloga, gdzie pokazuję stylizację konkretnych ubiorów, tak by pokazać Wam, w jaki sposób można dobrać ubrania i zestawy, by do siebie fajnie pasowały. Zapraszam na kukumag kropka com. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!